Dzień dobry i witam Państwa w kolejnym i ostatnim odcinku serii filmów szkoleniowych dotyczących drona Yuneec H850. W tym ostatnim odcinku opowiem o kilku rzeczach związanych z bezpieczeństwem lotu, procedurami failsafe i generalnie rozumianym troubleshootingiem. Zapraszam. Po pierwsze chciałbym powiedzieć o tym, że H850 jest dronem stosunkowo dużym i stosunkowo ciężkim, co oznacza, że specyfika latania nim jest odrobinkę inna niż mniejszymi platformami. Jest to oczywiście dron bardzo sterowny, ale ma większą bezwładność w porównaniu z mniejszymi platformami. Jest troszeczkę bardziej ociężały, chociaż rozpędza się do dużych prędkości w trybie sport. Tym niemniej na przykład droga wyhamowania z pełnej prędkości do zera może być troszeczkę dłuższa niż ta, do której jesteśmy przyzwyczajeni z lżejszymi dronami. Jak w przypadku wszystkich dronów, szczególną ostrożność powinniśmy zachować w przypadku latania w wietrze. I tutaj krytycznym momentem lotu w wietrze jest start oraz lądowanie z największym naciskiem właśnie na lądowanie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy mamy największą szansę, żeby wiatr rzeczywiście spowodował jakieś uszkodzenia. A to dlatego, że kiedy dron podchodzi do lądowania, jest już blisko ziemi, w tym momencie dron nie powinien się poruszać w żaden sposób na boki. Powinniśmy zadbać o to, żeby przyziemienie odbywało się tylko w osi góra-dół i żeby nie było tam żadnego ruchu przód-tył ani na boki, ponieważ wówczas, kiedy dron już dotknie ziemi, tam napotka jakiś opór, no to to spowoduje, że może się nam przewrócić. Podobnie, jeżeli startujemy w wietrznych warunkach, chcemy możliwie jak najszybciej spowodować, żeby dron oderwał się od ziemi, dlatego że im więcej dodajemy gazu, tym mniej jest on przyciśnięty do ziemi siłą grawitacji i też tym łatwiej jest go przewrócić. No jeżeli mamy boczny wiatr, no to on właśnie będzie taką przewracającą siłę nam generował. Dlatego startując w wietrze chcemy w miarę dynamicznie drona podnieść, a przy lądowaniu tuż przed przyziemieniem chcemy się zatrzymać, sprawdzić, czy dron nie porusza się na boki i w momencie, kiedy rzeczywiście się nie porusza, to wówczas w miarę dynamicznie przyziemić.
Pamiętajcie Państwo, że nic nie da Wam takiej pewności i takich umiejętności, jak po prostu ćwiczenie. Dlatego zachęcam do tego, żeby często wykonywać loty ręczne, żeby przyzwyczajać się, żeby nabierać doświadczenia, żeby wyrobić sobie pamięć mięśniową sterowania, żeby wyrobić sobie lepsze reakcje na ruch drona, kiedy jest on w różnej orientacji do nas. Najłatwiej się oczywiście steruje dronem, kiedy jest on tyłem do nas, dlatego że wtedy przód drona to jest mój przód. Jeżeli daję na aparaturze wychylenie drążka prawego do przodu, no to dron po prostu leci tam, gdzie postrzegam to jako przód. Jeżeli dron jest obrócony, no to wtedy mój przód to jest tam, ale drona przód jest tam. Ja daję dronowi komendę do przodu, dron leci w bok. Jest to sprawa całkowicie oczywista, ale jednak, żeby nabrać pewności w sterowaniu dronem w ten sposób, trzeba po prostu ćwiczyć. Także bardzo Państwa zachęcam do częstego latania oraz do tego, żeby sprawdzić się nie tylko w lataniu w trybie angle, ale także w trybie manual, żeby zobaczyć, jak radzicie sobie Państwo z reagowaniem na dryfowanie drona na wietrze. Nawet w sytuacji pogody bezwietrznej, nawet wtedy dron w trybie manual będzie się gdzieś tam delikatnie przesuwał, będzie też inaczej reagował w trakcie lotu. Na przykład jeżeli rozpędzimy go do jakiejś prędkości, a następnie puścimy drążek, to w trybie manual ten dron będzie nadal dryfował i to od nas będzie zależało, czy skontrujemy ten dryf i zatrzymamy go w miejscu tam, gdzie chcemy. Także nie ma lepszego sposobu na zwiększenie bezpieczeństwa lotów, jak tylko ćwiczyć w bezpiecznych i kontrolowanych warunkach. Powiedziałbym też, że warto jest sprawdzić sobie tryby lotu autonomicznego i to, jak dron będzie reagował na różnego rodzaju polecenia czy fragmenty zaplanowanego lotu, również w bezpiecznych i kontrolowanych warunkach, po to, żeby kiedy będziemy już w danej sytuacji, kiedy realizujemy na przykład jakieś zlecenie, żeby nie było tam do nas żadnych niespodzianek. Aby zapewnić sobie bezpieczeństwo, ważne jest też to, żeby zawsze utrzymywać w dronie i aparaturze aktualny firmware, także zachęcam do regularnego sprawdzania, czy są dostępne jakieś aktualizacje. Jako operatorzy musimy też znać procedury failsafe, czyli wiedzieć, jak dron się zachowa w różnych sytuacjach awaryjnych. Jak już opisywałem wcześniej, dron ten ma niejako dwa poziomy utraty łączności. Pierwszy z nich to jest data link loss, a drugi to jest RC loss. Data link loss oznacza, że Dron i aparatura nie mają już ze sobą kontaktu, jak chodzi o przesyłanie złożonych danych, takich jak obraz z kamery. A RC loss to jest utrata możliwości sterowania. No i zawsze data link loss wystąpi najpierw, a dopiero na większej odległości wystąpi utrata sterowania. Choć różnica między nimi nigdy nie jest do końca możliwa do przewidzenia. Jeżeli dron wleci za jakąś przeszkodę, która nie przepuszcza żadnych fal radiowych, no to stracimy jedno i drugie jednocześnie. Dlatego w zakładce Safety trzeba skonfigurować po prostu odpowiednią reakcję, czy dron ma wtedy wracać, czy nie ma wracać. Ważne jest też to, że jeżeli planujemy nalot, w którym dron może wylecieć poza zasięg łączności i akceptujemy to, no to wówczas te failsafe na wypadek utraty łączności należy po prostu wyłączyć. W przypadku osiągnięcia niskiego poziomu baterii aparatura będzie nas oczywiście informować o tym, że poziom jest niebezpiecznie niski i że zalecane jest uruchomienie powrotu do domu. Natomiast w pewnym momencie ten powrót do domu zostanie uruchomiony automatycznie. Jest to robione z pewnym marginesem bezpieczeństwa, natomiast zdecydowanie lepiej jest samemu zawczasu skierować drona do lądowania po wymianę baterii, jeżeli ta bateria nam się kończy, po to, aby zostawić sobie większy margines, nie doprowadzać do sytuacji takiej ekstremalnej, gdzie dron sam decyduje, że sytuacja jest krytyczna i musi wracać. Natomiast pamiętajmy, że jakikolwiek failsafe z tego tytułu można przerwać poprzez szybkie przerzucenie przełącznika trybów lotu z trybu angle na manual i potem z powrotem na tryb angle i wówczas sterowanie zostanie przywrócone na aparaturę, co umożliwi nam na przykład ręczne lądowanie. Pamiętajcie też Państwo o pewnej specyfice reakcji drona na przerwanie nalotu autonomicznego, właśnie na przykład z powodu niskiego poziomu baterii. Jeżeli dron przerwie lot z powodu niskiego poziomu baterii, albo my przerwiemy to ręcznie, to po wylądowaniu będzie możliwość wydania dronowi polecenia, żeby później kontynuował od ostatniego waypointu, dzięki czemu duży obszar nalotu, który wymaga użycia dwóch lub więcej zestawów baterii, można zrobić w płynny sposób, bez dzielenia tego planu lotu na poszczególne segmenty. Ale jest tutaj jeden szkopuł, o którym trzeba pamiętać.
Mianowicie to to, że cały taki plan nalotu typu survey na przykład jest podzielony na waypointy. I teraz powiedzmy, że mamy sobie tutaj jeden waypoint, tutaj drugi waypoint i dron ma polecenie, żeby lecąc z tego waypointu robił sobie tutaj zdjęcia na przykład no co jakiś tam dystans, dajmy na to. Także dron sobie leci, jest w tym miejscu i w tym miejscu włącza się battery failsafe, czyli dron stwierdza, że jest na tyle już mało baterii, albo my tak stwierdzamy i przerywamy lot. Dron wraca do miejsca startu. Tam pojawia się nam na ekranie aparatury możliwość albo pozostawienia planu lotu w całości w pamięci drona, albo usunięcie planu lotu z pamięci drona, albo kontynuowanie od ostatniego waypointu. No i teraz szkopuł jest taki, że dron przerwał lot pomiędzy tymi dwoma waypointami, a ostatni waypoint to jest ten, do którego dron zmierzał, co oznacza, że jeżeli zrobił zdjęcia tutaj i w środku włączyło się failsafe, to dron po wymianie baterii przeleci do tego punktu i będzie stąd kontynuował lot. Co oznacza, że możemy mieć jakiś fragment, który zostanie pominięty, pomimo tego, że kontynuowaliśmy niejako od ostatniego waypointu. A więc, aby uniknąć takiej sytuacji, ja kiedy wykonuję taki nalot, obserwuję na bieżąco cały czas poziom zużycia baterii i kiedy wiem, że ten poziom już zbliża się do takiego poziomu, gdzie chciałbym tę baterię wymienić z zachowaniem odpowiedniej rezerwy, to przerywam ten lot w trakcie, kiedy dron jest w nawrotce, czyli w tych tak zwanych turnaround. Dzięki temu dron zakończy w pełni jeden szereg, będąc w nawrotce ja przerwę mu lot, a kolejny waypoint, który po przerwaniu będzie się znajdował, to pierwszy waypoint kolejnego szeregu. Więc w ten sposób zachowamy pełną ciągłość wykonywania materiału foto albo wideo. Ostatnia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, jak chodzi o zachowanie bezpieczeństwa i sprawności naszego sprzętu, to kwestia instalowania dodatkowych aplikacji w aparaturze T1. Otóż nie powinniśmy instalować dodatkowych aplikacji na tej aparaturze. Wszystkie zasoby, jakie ta aparatura ma, powinny być zachowane dla aplikacji DataPilot i innych wspierających ją systemów. Jeżeli zainstalujemy tutaj inne aplikacje, nie mamy nigdy do końca kontroli nad tym, czy te aplikacje nie będą na przykład korzystały z procesora lub pamięci w tym samym czasie, kiedy będzie potrzebować ich aplikacja DataPilot. A więc, aby zachować bezpieczeństwo lotów, nie instalujmy aplikacji żadnych zewnętrznych Pozostańmy przy tych aplikacjach, które są zainstalowane na aparaturze fabrycznie. A więc to już wszystko, jak chodzi o ten odcinek. Tym samym kończymy serię filmów instruktażowych dotyczących drona Yuneec H850. Ja dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę samych udanych lotów.